Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokaż co potrafisz. W tym odcinku zobaczycie bardzo ciekawą bitwę czołgiem ciężkim japońskim, ogromnym O-I, który w tej chwili jest bardzo ważny w grze World of Tanks i uważam, że powinno się go mieć w garażu, ponieważ wykorzystywany jest czy to w różnych turniejach szóstotierowych, czy też w jakiś tam CW na szóstkach, nie wiem, bo nie gram, ale jest ten czołg ważny, ponieważ właśnie dlaczego to się dowiecie w tym odcinku. No i bitwę bardzo dobrą wykonał gracz o niku PistolsPL. Cześć!
No, witam się, witam wszystkich.
Mapa Lakeville, ładnie cię rzuciło, bo w zasadzie na topkę nie ma ósmych tierów, które są groźne oczywiście dla OIK. No i nie ma artylerii, więc... Ale na początku może spytam się ciebie o nick, ponieważ twój nick w grze World of Tanks to jest PistolsPL. Dlaczego akurat taki nick wybrałeś w grze?
A parę dobrych lat temu, przy takiej spontanicznej rozmowie przy browarkach z chłopakami, zaczęliśmy rozmawiać o różnych pistoletach. Był między innymi jeden Włoch i zaczął tam się pytać coś, czy znam, jakie pistolety i to, jaki jest we Włoszech, jaki w Ameryce i coś tam zacząłem odpowiadać, nie znając się tam super, super, ale coś tam wiedziałem, no i tak po prostu od tej rozmowy nazwa została, no, ten nick został od pistoletu po prostu. A PL, PL, no żeby podkreślić narodowość.
Tak jest. <laughs> Więc bitwa spotkaniowa. Tutaj jest miasto, a OIK lubi oczywiście przebywać w miastach, czyli jaki był twój plan na tą bitwę?
No tutaj na szczęście art nie było, więc tu miałem jeden problem z głowy. Natomiast jaki plan? No, przejąć miasto przede wszystkim, przepchnąć miasto i dojechać na drugą flankę od drugiej strony. Po prostu, bardzo prosta.
Tak jak oczywiście wszyscy już wiecie, czołgi ciężkie japońskie są niesamowicie ogromne. O-I Experimental moim zdaniem w ogóle najlepszy czołg. Mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o japońskie czołgi. OIK jest już o wiele bardziej mułowaty, ale za to pancerz w miarę solidny. Jak byś ocenił właśnie OIK-a? Czy to jest taki czołg, który lubi tylko być na topie, czy jednak potrafi walczyć z siódemkami i ósemkami?
No powiem tak, no na topie praktycznie zwykłe pociski i tutaj nie ma jakichś większych problemów, natomiast z ósemkami też sobie całkiem nieźle radzi, też bywały bitwy, że walczyłem jak równy z równym, bo czasem jednak te ósme tiery też potrafią odbić od niego, a O-I na burzakach praktycznie wchodzi wszystko we wszystkie czołgi, także tutaj też większego problemu nie widzę.
Ale właśnie teraz to zauważyłem. Wszyscy w zasadzie na OIK-ach grają działem 150 mm, a ty masz tutaj 105 zamontowaną. Dlaczego?
Wiesz co, to nie jest może moje widzimisię. Raz gram tak, raz tak, tak jak na przykład na jakiejś tam twierdzy czy na czymkolwiek jest potrzebny pod klan i tak już zostaje praktycznie. Później zanim nie chce mi się zmieniać i raz mam po prostu dłuższe działo, raz to krótsze.
Mhm. OIK ja mam z haubicą grubszą, ale O-I Experimental w zasadzie przeładowuje w mniej niż 9 sekund po 300 strzela. A jakie przeładowanie ma na 105 OIK?
Oj, nie chcę cię skłamać, już nie pamiętam, ale to jest no, kilkanaście sekund. Nie jest super długo, 15 coś czy coś.
Mhm.
Nie chcę cię skłamać, nie pamiętam dokładnie.
Mhm. Dobra, nieważne. Sytuacja jest dosyć ciekawa. Zniszczyłeś 4 czołgi. Zostałeś z jedną Matyldą czwartotierową, a w drużynie przeciwnej jeszcze 8 wrogich pojazdów. I co teraz? Co teraz? Jaki plan, żeby przetrwać? Zostałeś sam na 8 pojazdów.
No, wtedy w ogóle już było trudno podejmować jakiekolwiek decyzje, serce skakało z góra dół. No ale po prostu postanowiłem stanąć i czekać. No, z tego co widziałem, ostatnie pozycje czołgów były od strony górnej, prawda, mapy. Także no, starałem się ustawić w ten sposób, ale coś tam jechało od dołu, więc teraz się odwracam i postanowiłem stanąć w miejscu, żeby się nie kręcić, żeby boków przede wszystkim nie wystawiać na ostrzał.
Czyli jakbyś ocenił... O właśnie, jedyna szóstka dla ciebie teraz wyjechała. Trochę ta szóstka się tak ucieszyła chyba, że nie masz haubicy, ale tak i tak ty jesteś do nich tyłkiem obrócony, a oni mają problem cię przebić.
No dokładnie, bo ja podejrzewam, że jakbym się zaczął kręcić, to już by było po bitwie, dlatego ustawiłem się, zostałem tyłem, bo tył praktycznie ma ten sam pancerz co przód, także tutaj nie ma sensu w ogóle kręcić się i boków wystawiać.
Mhm. Okej. Czyli jeżeli chodzi o główne wady tego czołgu, to są boczki, tak?
No, pancerz przód i tył ma po 175 bodajże, tylko boki są po prostu słabsze, dlatego no, tylko przodem i tyłem można atakować cokolwiek i bronić się. Wieża chyba jest dookoła, ma pancerz identyczny, więc można sobie kręcić do woli.
Mhm. No ciekaw jestem, <laughs> ile przyjmiesz na pancerz, już nie pamiętam dokładnie. W każdym bądź razie wychodzi na to, że zostałeś niby sam na 6 pojazdów, ale jakoś nie mogą sobie poradzić z tym twoim pancerzem.
No też byłem w szoku, że w ogóle ani burzaków, ani nic, tylko tak strzelają, strzelają na oślep.
No w każdym bądź razie niby nie są to koksy, ale no bez przesady. Oczywiście w takich sytuacjach nie można pojedynczo wjeżdżać na taką szóstkę, tylko wspólnie z wielu stron atakować. No tutaj popełnili błąd, no i ty tak po kolei.
No dokładnie, to było po prostu szczęście w nieszczęściu, że no bez przemyślenia wyjeżdżali. No, wystarczyłoby, żeby ktokolwiek podjechał, dosłownie przykleił się do mnie, to już by było po grze, bo O-I nie opuści działa.
Mhm.
Tak nisko.
No i w zasadzie nie musiałeś ani jednego goldowego na razie pocisku użyć.
Tak, niższe tiery, no to już bez żadnych problemów tutaj się penetruje.
No chyba w tej chwili uwierzyłeś w to, że jest szansa w zwycięstwo, nie?
Tak, jest szansa, bo już widziałem, że trzy stoją, zamiast po prostu ruszyć gdziekolwiek, w którąkolwiek stronę, to wszystkie stoją <clears throat> i walczą ze mną frontalnie, także to był największy błąd w tym momencie.
Mhm. A ten boloczek, w zasadzie sobie go zostawiłeś, bo on tak totalnie nie mógł ci nic zrobić.
Tak, tak, właśnie o to chodzi. Nie, na razie nie strzelałem, a zaczął mnie już po prostu irytować.
<laughs> W zasadzie mogłeś go zostawić, niech cię tam... No i VKH, no może ona coś cię klepnie. Bo wiadomo...
Dlatego postanowiłem na dzień dobry ją teraz właśnie zrobić i mieć święty spokój właśnie z tym, z tyłem, prawda?
No i Matylda 4 i Matylda. No Matylda chyba ma lepsze działo, ta czwarta tierowa, ale też... No w zasadzie mają cię na hita, no. Jeden dobry strzał.
No dokładnie.
No i została Matylda 4, czołg premium 5 tieru. No i ona faktycznie chyba ma problem z tobą.
Także żeby już naprawdę nie uciekła, bo to już czas się kończy, już <laughs> po prostu do muru i...
<laughs> Ale dobry, dobry, dobry. Tak naprawdę mogłeś zaryzykować, ale to byłoby ryzyko, bo no nie wiadomo, coś mu wejdzie.
O, ja już tutaj zaryzykowałem, że go wypuściłem i chciałem go tak coś mu zrobić, ale stwierdziłem, że lepiej do tego muru podjechać z powrotem.
No, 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 no. <laughs> No słuchaj, no bardzo, bardzo ciekawa bitwa, jeżeli chodzi o rozgrywkę przeciwników. No dali dupy, ale za to myk zrobiłeś chyba twój najlepszy wynik, nie wiem, ale przynajmniej mój by był najlepszy, nie? Medal Kołobanowa, Deleganda, Pula i tam jeszcze oczywiście Stalowa Ściana i tak dalej. No i zablokowałeś 7000 na klatę i zadałeś prawie 6000 obrażeń. Czyli wychodzi na to, że zrobiłbyś misję na T55A na ciężkie czołgi szóstym tierem, nie?
I tam chyba wpadła jakaś misja, mi się wydaje. I to jeszcze coś mi się wydaje, że jakaś misja właśnie wpadła.
Jak widzicie, <laughs> cała drużyna twoja zadała obrażeń tak na szybko, tylko to obliczę, około 1500 strzelam, nie? Ty zadałeś 5736, czyli ty zadałeś 4 razy więcej obrażeń niż cała twoja drużyna. <laughs> 12 zniszczyłeś pojazdów, 2270 bazowego expa. No słuchaj, no chyba miałeś szczęście trochę, że rzuciło cię na takich tumanów troszeczkę, nie?
No, drużyn się nie wybiera, ale naprawdę, to było szczęście, to jednak no, przynajmniej z moim poziomem, czy z jakimkolwiek takim normalnym, w miarę ogarniętym graczem, to w życiu by do takiego czegoś prawdopodobnie nie doszło.
No nic, no w każdym bądź razie w tej chwili jest to na razie jeden z lepszych, nie wiem, o ile nie najlepszy wynik na tym czołgu zrobiony. No, można powiedzieć, bardzo się nie napociłeś, ale no cóż, tak to wyglądało.
Dokładnie.
W każdym bądź razie gratuluję Ci wyniku. No cholewcia, ja mam prawie 50 tysięcy bitew rozegranych, a jeszcze nie trafiłem na taką sytuację. No mam nadzieję, że kiedyś mi się uda. No i co? W zasadzie tyle. Oczywiście, jeżeli byś chciał na koniec coś jeszcze dopowiedzieć, czy to o klanie, czy kogoś pozdrowić, proszę Cię bardzo.
No to co, chciałem pozdrowić wszystkich chłopaków z mojego klanu, GADC. No i w zasadzie to będzie tyle, no. Bitwę dedykuję dla wszystkich, którzy mają lub chcą mieć oja.
Tak jest. Tam słyszę, ktoś ładnie śpiewa w tle.
O, córeczka.
Tak jest. Bardzo dziękuję. No i trzymajcie się. Do zobaczenia.
Dziękuję również.